dwadzieścia cztery pytania. Rozmowa poranka.
I powiem Państwu szczerze, że o ile miałem zupełnie inny plan na wczoraj, jeżeli chodzi o rozmowy i o tematykę, o tyle ten plan został całkowicie zrewidowany i wczoraj, i dziś. I, i powiem tak, umawiając gości na dzisiejszy poranek również zakładałem, że inna tematyka będzie dominowała, tym bardziej, że wiele się w polityce działo. Ale mam takie wrażenie i powiem szczerze, nawet takie przeczucie połączone z wiarą w pewnym sensie, że to wszystko, co się w polityce tej naszej krajowej, w tym naszym krajowym piekiełku do wczoraj działo, to wszystko zostanie na jakiś czas zawieszone i zajmiemy się tym, co jest naprawdę ważne, czyli przede wszystkim naszym bezpieczeństwem. Europoseł Bogdan Rzońca, państwa i moim gościem, przynajmniej pierwszym tym o poranku i w poranku. Dzień dobry panu, panie pośle.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Pana, pozdrawiam z Brukseli.
Dzisiaj y, wiele wydarzeń jest już zaplanowanych, między innymi spotkanie ambasadorów państw Unii Europejskiej, spotkanie ambasadorów państw y, członków Paktu Północnoatlantyckiego. Jak to, co wydarzyło się wczoraj w kraju i jednocześnie jak to, co wydarzyło się wczoraj na Ukrainie, a przypomnijmy, wczoraj ponad sto rakiet spadło na Ukrainę. Jak to jest komentowane z perspektywy Brukseli?
Tak, jest to, jest to komentowane, jest pewnego rodzaju przerażenie, duże poruszenie. Trudno się zresztą dziwić. No i jest ten wątek polski, aspekt polski tej wojny. Myśmy na to byli przygotowani teoretycznie, że coś się może wydarzyć, bo przecież od dwudziestego czwartego lutego Polska, Polacy popierają Ukrainę w tej wojnie i bardzo wyraźnie opowiedzieli się, po której stronie tego dramatu są, popierając Ukrainę. No ale to wydarzenie wczorajsze zmroziło wielu polityków. Stąd też wczoraj wieczorem dzwoniły telefony, konsultowaliśmy się między sobą także. Liczyliśmy na to, że ta sprawa zostanie wyjaśniona. No i pojawiły się też w przestrzeni publicznej dosyć odpowiedzialne stanowiska polityków, co trzeba powiedzieć, wszystkich stron politycznych, no i nieodpowiedzialne stanowiska na przykład pana Giertycha czy pana Lisa. Nie będę rozwijał tego wątku, ale skandaliczne te dwa wpisy no, pokazują,
No finalnie oni ponoć te wpisy usunęli, już później nie, nie zaglądałem na te konta, natomiast powiem szczerze, w czasie, gdy ojczyzna gora, a wróg u bram, to tego typu politykierstwo to jest całkowicie nie na miejscu.
to świadczy tylko o ich niedojrzałości politycznej, o ich słabości, o ich po prostu mm, nastawieniu wyłącznie politycznym do tego, co robią, nie potrafią się zreflektować, ale to jest ich wstyd, nie nasz.
Panie pośle, ich wstyd nie nasz, ale problem nas wszystkich. To nie jest problem wybiórczy i nie dotyczy on czy wyborców PiSu, czy wyborców Platformy Obywatelskiej, czy stronników jednej strony, czy też drugiej. No, to jest problem naprawdę ogólnonarodowy, stąd te apele i o wstrzemięźliwość w wypowiadaniu swoich poglądów, jak również o wstrzemięźliwość, jeśli chodzi o pozyskiwanie informacji. Nie jest tajemnicą, że ruska agentura w Polsce działa. Może nie bezpośrednio, może nie na ulicach. I nie chodzi tylko o to, że rosyjskiego języka nie słyszymy, ale chodzi o to, że chociażby takie komunikatory jak po, powszechnie znane, społecznościowe, one są również przez tą ros- ro- rosyjską propagandę zainfekowane i to bardzo.
No niestety tak jest. Z jednej strony mamy ruską agenturę i tych, którzy tworzą taką atmosferę niepokoju, podsycają te nastroje. Z drugiej strony mamy też podsycanie nastrojów antyukraińskich w Polsce i robią to też, powiedzmy, ruscy trolle albo bardzo nieodpowiedzialni Polacy, którzy zresztą czasem nawet się nie kryją z tym, co robią, byli widoczni na Marszu Niepodległości. Rozpowszechnianie informacji dzisiaj, że następuje jakiś proces ukrainizacji Polski, po prostu jest nieprawdziwy. Jeśli są jakieś zdarzenia, powiedzmy, nie, niewygodne dla, albo jakieś niedogodności dla Polek, Polaków z tego, że są, pojawiła się dosyć duża ilość Ukraińców w Polsce, to nie można z tego robić awantury, że jesteśmy jako kraj antyukraińscy. No a niestety niektórzy politycy tak postępują, tak robią i to jest skandal. Ta wojna jest także wojną polską. Ta wojna jest, może się przenieść bardzo blisko pod Przemyśl, na granicę wschodnią, pod Hrubieszów, a to, co się stało właśnie w tej wiosce w powiecie hrubieszowskim, dowodzi, że w każdej chwili może coś wydarzyć się nadzwyczajnego i, i dopiero wtedy wszyscy powinni, dopiero wtedy wszyscy zrozumiemy, jak wielkim barbarzyńcą jest Rosja i Putin. Więc solidarność.
Znaczy, przede wszystkim ja bym, znaczy jak gdybym mógł zasugerować, to też tak uruchamiając państwa wyobraźnię, mimo tego, że wczesny to poranek dopiero przed nami, ale to jest to, o czym wielokrotnie również, czy świadomie, czy nieświadomie, czy cicho, czy głośno wybrzmiewało z ust polityków. My generalnie sobie kupujemy w tej chwili czas. Tym, co dzieje się na Ukrainie, wspierając Ukrainę, my kupujemy czas i nie dopuszczamy do tego, żeby ta wojna rozlała się właśnie na ziemię Rzeczpospolitej. Tak to wygląda. A do tego wszystkiego takie kolejne pytanie, które się niejako z automatu nasuwa.
Dokładnie tak.
Czy w tej chwili politycy niemieccy, politycy hiszpańscy, holenderscy zdali sobie sprawę z tego, że o ile na przykład jedna czy dwie rakiety spadły wczoraj na terytorium Rzeczpospolitej, na terytorium Polski, o tyle właściwie wszystko jest możliwe i rakiety podobnej produkcji mogą spaść, oby rzecz jasna nie, jutro czy pojutrze w okolicach Berlina, w okolicach Madrytu, czy w okolicach nawet Brukseli.
To, tak, ma pan absolutnie rację. Ta świadomość poprawia się tu w Unii Europejskiej. Najlepszym dowodem na świadomość groź, jak, jak to się mówi, świadomość tego dramatu, że to wszystko może się zadziać no właśnie w Berlinie na przykład, albo w Amsterdamie. Więc mamy dowody na to, że Unia Europejska coraz bardziej świadomie podchodzi do tych sytuacji, a na to chociażby jest dowód taki, że uchwalaliśmy budżet na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i także na wniosek E K R-u, naszej grupy politycznej, doszło do zwiększenia budżetu na tak zwaną pomoc dla Ukraińców, nie dla Ukrainy, tylko dla Ukraińców, także dla tych uciekinierów z Ukrainy, tych, którzy muszą, matek, dzieci, które pojawią się, pojawiły się w innych państwach sąsiadujących z Ukrainą. Jest dodatkowy miliard euro na pomoc. To się stało naprawdę w poniedziałek wieczorem o dwunastej w nocy, kiedy przyjęto zgodnie przez Parlament Europejski, Komisję Europejską i Radę Unii Europejskiej, przyjęta została po prostu nowa wersja budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Więc ta świadomość wzrasta i to dobrze. Tym bardziej więc musimy potępiać wszystkich tych, którzy próbują wzniecić niepokoje polsko-ukraińskie w Polsce i którzy chcą mówić, że nie powinniśmy pomagać Ukrainie. Unia Europejska jest coraz bardziej świadoma tego zagrożenia i myślę, że takie stanowisko jest dosyć pocieszające także dla Polski, bo jesteśmy krajem frontowym w tej wojnie.
Ja nie będę zadawał pytań takich, które mogą zostać odebrane stricte jako pytania polityczne, czy też yy, mające na celu udowadnianie, że jedni albo drudzy pomagają, tudzież, że jedni mają świadomość tego, co, co dzieje się tak naprawdę, a inni tej świadomości nie mają. To sobie dzisiaj odpuszczę, przynajmniej tak, żeby nie było nie, jakiegokolwiek niesmaku, czy żeby nie było żadnej dwuznaczności. Natomiast tak, mamy sytuację na Ukrainie, jaką mamy. Ta wojna trwa w tym wymiarze, w tej odsłonie od dwudziestego czwartego lutego bieżącego roku. Natomiast generalnie ta wojna na Ukrainie trwa już y, ponad osiem lat. To też, żeby nikt nie miał najmniejszych wątpliwości. Prezydent Wołodymyr Zełenski, podobnie zresztą jak i władze Ukrainy, w tej chwili apelują do swoich obywateli, żeby nie uciekali poza granice Ukrainy, tylko też apeluje do państw, które pomagają i niosą tę pomoc, tudzież tych państw, które się jeszcze wahają, żeby pomocy udzielały na miejscu. Tak, żeby Ukraińcy zostawali w Ukrainie, na Ukrainie i tak, żeby nie doszło do sytuacji też takiej, że Ukraina się po prostu wyludni, bo jest to jednym z celów Putina, który niszczy chociażby tę infrastrukturę krytyczną, taką jak energetyka, gaz i tak dalej.
Tak, jest to bardzo ważne, dlatego tutaj też jest w Brukseli tego świadomość, dlatego tak, z tak zwanego innego kapelusza, nazwijmy finansowego, w tej chwili wyciągane są pieniądze dla Ukrainy, czy przygotowane są pieniądze dla Ukrainy na tak zwane trwanie państwa ukraińskiego. Unia Europejska pomoże Ukrainie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, przeznaczając dla niej na funkcjonowanie, na administrację, na prąd, na gaz, na cukier, na masło, mówiąc umownie, dla ludzi, którzy tam mieszkają, osiemna-, dodatkowo osiemnaście miliardów euro. To jest pięćdziesiąt procent tego, co potrzebuje cała Ukraina na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Drugie pięćdziesiąt procent obiecali Amerykanie, Kanadyjczycy i pozostałe kraje. Ale Unia tutaj chce się wywiązać z tego, z tych obie-, obietnic, które złożyła pani von der Leyen.
Komisja Europejska weźmie kredyt na, na osiemnaście miliardów euro jeszcze w tym roku i od pierwszego stycznia będą co miesiąc szły transze z Unii Europejskiej dla Ukrainy. Będzie to około cztery do pięciu miliardów euro miesięcznie, bo w innym wypadku właśnie będzie tak, jak pan redaktor mówi, część Ukraińców będzie może nawet i chciała uciekać, będzie chciała jakoś przenieść swoje rodziny do innych państw. Do tego nie można dopuścić, żeby Ukraina jako państwo przestała działać. Koszt tych osiemnastu miliardów euro, który weźmie Komisja Europejska, będzie rozłożony na Unię Europejską, ale państwa członkowskie, dwadzieścia siedem państw będzie spłacało tylko odsetki, nie bazową kwotę. Więc no mniej więcej dla Polski, jakby było to w tych cenach, które są dzisiaj, to Polska by dołożyła do, jak chodzi o te odsetki, poprzez jeden i czterdzieści setnych dochodu narodowego brutto, to będzie około trzydzieści miliardów, milionów, przepraszam, euro na cały rok. Więc nie są to jakieś ogromne kwoty, ale ta solidarność unijna jest bardzo ważna.
Panie pośle, ja, ja nie chciałbym też sprowadzać całego postępowania Unii Europejskiej czy państw członków Unii Europejskiej do pieniędzy, bo to takie wrażenie można odnieść, że to wszystko tylko jest związane z pieniędzmi. <clears throat> Ja bym się bardziej skupił na tym, co jest istotne niezwykle tu i teraz, nie to, co będzie w przyszłym roku dopiero. Te okolice miejscowości Przewodów w powiecie hrubieszowskim w województwie lubelskim to jest miejscowość położona niedaleko od linii przesyłowej energetycznej, przesyłowej między Polską a Ukrainą. I teraz pytanie brzmi tak, o ile były takie zapowiedzi Ukrainy dotyczące tego, że Ukraina nas wesprze, jeśli chodzi o energetykę, sprzedadzą czy dadzą nam prąd, do tego wszystkiego miały iść również i tony węgla, które miały zostać dostarczone do Polski. O tyle to wszystko się wzięło, wywróciło do góry nogami i role się odwróciły. Za chwileczkę się okaże, że to Ukraina potrzebuje i prądu, i węgla, i innych surowców energetycznych. I pytanie, czy my na to jako Unia Europejska jesteśmy przygotowani? Tym bardziej, że poprzez wczorajsze bombardowania terytorium Ukrainy tam spadło ponad sto bomb wczoraj. Został y, zniwelowany przesył energetyczny i do Rumunii, i do Mołdawii. Mówi się też i o Bułgarii.
No wszystko to dzieje się naraz, więc musimy wziąć pod uwagę to trwanie państwa ukraińskiego i pomoc dla Ukrainy z całej Unii Europejskiej na wielu poziomach. I jeśli tak Unia będzie postępować, jak postępuje, to będzie w świadomości Ukraińców, będzie to bardzo poważny zastrzyk. Jeśli chodzi o te kwestie energetyczne, o których pan redaktor wspomniał, to absolutnie jest to kluczowa kwestia. No idzie zima, czy jest już zima, albo zimno przynajmniej, zapowiadane są mrozy. Ukraińcy też muszą otrzymać wsparcie w tym obszarze, więc Jesteśmy tego tutaj świadomi i codziennie przychodzą nowe informacje, chociażby też takie, że będą, będzie duże wsparcie, około sto pięćdziesiąt milionów euro, wracam do pieniędzy jednak, dla, na pomoc humanitarną dla Ukraińców, będzie wsparcie dla studentów ukraińskich i tak dalej, i tak dalej, więc coraz bardziej Unia Europejska pokazuje takie no, właściwe oblicze. To wszystko dzieje się między innymi pod naporem Polaków. My tutaj cały czas na każdym spotkaniu o tym mówimy, mówi o tym także premier Morawiecki, więc jest jakby pewien zwrot w sytuacji i te wszystkie kwestie, które ma, miały miejsce wczoraj, przedwczoraj, są jakby na nowo analizowane. Liczę na to więc, że w następnych dniach takie sygnały popłyną, żeby, że Ukraińcy nie pozostaną sami, te przysłowiowe koce i ciepła herbata do nich będzie docierać po to, żeby państwo ukraińskie trwało, a Unia Europejska w tym momencie musi zdać egzamin, bo ta wojna jest wojną Unii.
No tak, ale ja też nie wykluczam sytuacji takiej, że jednak fala migracyjna kolejna do Polski dotrze i znając i współobywateli, jak również patrząc na poczynania polskiego rządu, ja nie mam wątpliwości, że nie będzie sytuacji takiej, że granica nagle zostanie zamknięta, co miało już miejsce w innych państwach Unii Europejskiej swojego czasu. Także jeżeli będą chcieli Ukraińcy tutaj jednak się schronić, to to schronienie będą mieli. Dlatego pytam się i wydaje mi się, że to pytanie jest jak najbardziej zasadne, bo akurat zapowiedzi czy plany, co będzie, co będzie, czy co ma być, one są fajne i one są powiedzmy perspektywicznie nośne i ideologicznie również z całą pewnością. Natomiast co do tego czasu, co w sytuacji, jeżeli się okaże, że za chwileczkę Ukraina nie ma prądu? Czy stać Unię Europejską na to, żeby tym prądem się podzielić, rozdystrybuować go tak, żeby i Ukraina też miała?
No, do tak... Myślę, że takie możliwości są i to możliwości przesyłowe i w ostatnim czasie zrobiono dosyć dużo, także i Polska, chociażby powiedzmy te, te różnego rodzaju budowa nowych interkonektorów, budowa różnego rodzaju linii przesyłowych i to wszystko w świadomości polityków Unii Europejskiej jest, że na Ukrainie może być dramatycznie tej zimy i to jest najważniejsze. Natomiast co do sposobów technicznych, to już jest poza, poza politykami. Państwa europejskie we współpracy z Ukrainą muszą po prostu zapewnić trwanie temu krajowi, temu narodowi, bo w innym wypadku wojna przesunie się na zachód i to będzie największy dramat.
Czy Ukra- Ukraina w dalszym ciągu może liczyć na Unię Europejską, jeśli chodzi o te plany odbudowy? I teraz pytanie, czy to jest już ten czas i ten moment, żeby Unia Europejska w ogóle takie plany snuła? Czy to nie jest za wcześnie, panie pośle, mówiąc yy, najogólniej, ale brutalnie?
O, nie, nie. Mówimy w tej chwili nie o odbudowie, tylko mówimy o pomocy na funkcjonow- dla funkcjonowania państwa ukraińskiego, a więc nie kwestii odbudowy. I to jest dosyć ważne. Te osiemnaście miliardów, o których mówiłem, to są pieniądze na funkcjonowanie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim wyłącznie. Więc jeśli Amerykanie dołożą drugie tyle, to możemy powiedzieć tak, że państwo ukraińskie będzie działało, armia będzie funkcjonowała, i będzie broniła swojego, swojej niepodległości, a przy okazji niepodległości Polski i Unii Europejskiej. Więc na, o odbudowie w tej chwili teraz się nie mówi, choć zapewne są środowiska, które by chciały już zarobić na odbudowie Ukrainy i o tym też słyszymy. Na przykład słyszę, że dosyć dużo niemieckich przedsiębiorców już zamieszkało we Lwowie czy w Kijowie, są w hotelach i już próbują tam się instalować, żeby przejąć te inwestycje. Ale o tym Unia Europejska w tej chwili jeszcze nie mówi. Na razie na gorąco jest pomoc na funkcjonowanie państwa ukraińskiego i, i myślę, że to jest właściwe podejście.
Skoro mówi pan o niemieckich biznesmenach, którzy według pana mogli się zainstalować we Lwowie na przykład, o tyle wczorajszy komunikat, który pojawił się z, ze strony niemieckiej, Polska organizuje, ale nie tylko Polska, bo jest to przecież misja unijna, szkolenie dla żołnierzy ukraińskich na terytorium Rzeczpospolitej. No i tutaj Niemcy od razu larum wznoszą i mówią: nie, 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 my w to nie wchodzimy. Co prawda mieliśmy rzeczywiście w tym też uczestniczyć, ale teraz nie będziemy uczestniczyli, bo, i tutaj pada argument, bo jest to za blisko granicy.
No tak, te sygnały są tutaj z niepokojem odbierane, bo boimy się tego braku solidarności ze strony niemieckiej. To jednak w końcu najsilniejszy, najbogatszy kraj. Jeśli stamtąd płyną takie sygnały, to one są po prostu dosyć zatrważające, ale inne kraje podjęły te, te, się, te, tego szkolenia i są już bardzo dobre przykłady, na przykład w, chociażby w Wielkiej Brytanii jest kilkanaście tysięcy w tej chwili młodych ludzi z Ukrainy, którzy tam się szkolą, w innych krajach także. Myślę więc, że przełamiemy ten impas z Niemcami, bo coś jest w tej naturze niemieckiej, co pokazuje, że oni no, trochę są tak jakby po, po, po stronie Putina, trzeba to wprost powiedzieć. Przez te prawie trzysta dni wojny cały czas jakby przymus- Europa czy demokratyczny świat przymusza Niemców do pomocy Ukrainie. I raz po raz oni znajdują jakieś furtki, a to tego nie damy, a tego nie możemy. Tym, tymczasem no, prawda jest po prostu taka, że Niemcy w Unii Europejskiej królują, dowodzą Unią Europejską, mają główne stanowiska na, w Unii Europejskiej i oni powinni jakby tą, tą narrację prowadzić no, w stylu ta wojna jest także przeciwko Unii Europejskiej. I tego nie ma wśród Niemców, więc zastanawiamy się, co takiego się dzieje. Czyżby Putin miał jeszcze jakieś inne macki, które obezwładniają socjalistów niemieckich, bo, bo to oni w tej chwili rządzą w Niemczech. Tego do końca nie wiemy.
No tak, ale bez względu na to, panie pośle, ktokolwiek by w Niemczech nie rządził, to jednak Putin i tak i tak swój wkład miał. Ja przypomnę tylko, kanclerz Merkel raczej socjalistką nie była.
Zawsze było tak, że Niemcy trzymali się blisko Rosji, Rosja blisko Niemców. Tak było przed drugą wojną światową, no niestety i ta, nie możemy o tym zapomnieć. Biznes niemiecki, Cały czas dosyć mocno funkcjonował na arenie światowej dzięki taniemu węglowi z Rosji, taniej ropie naftowej i gazu, i dzięki taniemu gazowi i przesyło, przesyłom kopalin z Rosji do, do Niemiec.
Gazowi. Mhm.
Wobec tego to, to wiemy. Natomiast sytuacja wojenna jednak spowodowała w samym narodzie niemieckim pewną refleksję i to też się da zauważyć, że opinia Niemców jest dużo lepsza niż postawa rządu niemieckiego w tej sprawie.
Bogdan Rzońca, europoseł Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję panu. dwadzieścia sześć minut po godzinie siódmej.
Reklama. Jesień.